Sprawdź teraz Sushi Mastera. Sushi Soul. Na przyczajce wam pokażę, jaki byk tam pracuje. To naprawdę, gościu chyba jest trójboistą. Co pan trenuje, że pan taki duży jest?
W trójboju, tak, wyciskanie przysiad.
Rekord dotychczasowy na naszym wrist rollerze z Kasportu dwanaście powtórzeń. Mam nadzieję, że Jarek pobije to. Dycha za każde powtórzenie, nawijamy na przedramię. Pierwsza, trzy, piąty, dawaj piąty, ale trzy, no dawaj do góry. <laughs> Piąty, ciężkie, nie? Jarek tutaj zrobił pięć powtórzeń, Adam mówi, że tak nie może być. No, pierwsze powtórzenie, drugie powtórzenie. Tak wygląda na sześć. Już tam zaczyna jad wchodzić. Kąsa trochę. Szósty, szósty, leci siódmy, osiem. Jeszcze jestem dumny, dawaj. Zawijaj, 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 zawijaj. <laughs> Jeszcze! Nie. No i to jest to! Ale teraz ryby nie pokroisz, nie? Pięć powtórzeń. Adam przyszedł, dorzucił do tego dziewięć, więc mamy sto czterdzieści.
Trzymaj dla siebie w ramach tego, zapraszamy Cię do nas.
Zróbmy tak, że jeżeli wbijecie sześćset tysięcy wyświetleń, to ja próbuję zrobić to i pobić Paolo, bo jeszcze nikomu się nie udało. Udostępnijcie materiał.